Witajcie w omówieniu jedenastego odcinka doktor Stone New World. I podziało się dosyć ciekawie. Ten sezon został podzielony na pół, a ja o tym nie wiedziałem. Jestem w szoku. Owy odcinek skupia się na wątku skrzyni skarbów i można powiedzieć, że go kończy. Kohaku musi niepostrzeżenie rozkruszyć beton. Nie byłoby w tym nic ciężkiego, ale kapsuła znajduje się w drzewie pana, którego nie mieliśmy jeszcze przyjemności poznać. No szkoda, poczekamy sobie jeszcze długo. Drużyna Senku wysyła Kohaku kwas siarkowy oraz siarczek wapnia, które po zmieszaniu tworzą gips, rozpychający się w ciasnej przestrzeni, czyli tak zwane ciche bomby. Taniec z włócznią Ginro był bardzo fajnie zanimowany. Jak go robił w mance, to nie było widać podłogi, a tu zostały takie fajne ślady, jak tańczył. Finalnie Kohaku udaje się wydobyć skarb, a po dostarczeniu go mamy najlepszą część tego odcinka. Historia śmierci Byakuyi. Jak dla mnie jest to najsmutniejszy moment w całym Doktorze Kamyku, niepodważalnie. Bardzo mi się podobała ta determinacja Byakuyi i to, że był w stanie poświęcić swoje życie dla jednego celu, którym w tym wypadku było zapewnienie wsparcia Senku w formie rzadkich materiałów. Ale to już nie pierwszy raz, kiedy Byakuya tak pomaga. Przecież wioska Ishigami miała być wsparciem dla Senku. No i dowiedzieliśmy się, jak wyglądały okoliczności jego śmierci. I Boże, jak czytałem tą scenę, to smutek bardzo. Przynajmniej umarł patrząc na to, co lubi, czyli na kosmos. Oczywiście byłoby to zbyt piękne, gdyby nikt nie zauważył zniszczenia kapsuły, ale jeszcze gorsze, że Ibara znalazł tam szkło. I jedynym miejscem, w którym widział szkło w swoim życiu, był właśnie Perseusz, czyli Ibara już wie, że ktoś przeżył petryfikację. I na koniec zostało nam pokazane to ustrojstwo, które produkuje kwas azotowy. Mała różnica względem mangi, ta scena z Ibarą była po scenie z produkcją kwasu. Tak trochę zamienili kolejność. I przydałoby się podsumować tą część sezonu. No mi się podobało, ale nie podoba mi się, że to podzielili. Nie ma wyraźnego uczucia, że jakiś fragment historii się zakończył. Jest uczucie, że urwało się w samym środku akcji. No i pewnie będę omawiał mangę doktora Stone'a od momentu, jak się ten part skończył. No ale najpierw Demon Slayer i Fire Punch, bo obiecałem już. Jeszcze mogę wam zapowiedzieć, że będę omawiać Jujutsu Kaisen na wakacjach. Ten drugi sezon, jak wyjdzie. No nic, do usłyszenia w innych filmach. Link do Discorda w opisie. Do usłyszenia. See ya.